E, Dzień dobry, witam wszystkich, cześć. E, dwunasty dzień września, wtorek, zapraszam na poranny przegląd e, techniczny. E, Możemy sobie tutaj wystartować dzisiaj od kabla, zaraz pójdziemy też na euro U S D, oczywiście cały mniej więcej zestaw e, głównych instrumentów. E, Jeżeli chodzi o parę walutową G B P U S D, czyli funt w stosunku do amerykańskiego dolara, a tutaj pomiar tego swingu spadkowego, który w dniu wczorajszym sobie wykonywaliśmy. E, No i cały czas aktualna strefa podażowa, która na wykresie naniesiona jest, e, czyli strefa związana z mierzeniem trzydzieści osiem i dwa procent, e, poziom cenowy jeden dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt tak naprawdę w punkt, e, wypada na mierzeniu trzydzieści osiem i dwa procent, tak, jeden dwadzieścia pięć, e, sześćdziesiąt strefa oporu na wykresie G B P U S D. Jakbyśmy się odnieśli do bieżącego kursu, e, około czterdziestu pięciu pipsów nas tutaj dzieli. Natomiast e, zobaczcie to podbicie w dniu wczorajszym na sesji amerykańskiej. No tutaj już byliśmy, e, tak naprawdę około dziesięciu, więc e, liczę na, e, na funta w miarę mocnego w dniu dzisiejszym, czy mocniejszego od dolara, przynajmniej w tym zakresie, żeby udało się, e, ten układ techniczny zaksięgować. E, Podobny schemat dosyć mamy na głównej parze walutowej, czyli na euro U S D. E, Również trzydzieści osiem i dwa procent, również korzystamy z, e, podobnego w czasie swingu spadkowego. Tutaj był okres silnego amerykańskiego dolara, taki swing spadkowy został tutaj wygenerowany. Był to okres tutaj, e, tak naprawdę pierwszego tygodnia września. No i ta strefa, e, podażowa w przypadku E T K jeden zero siedem osiemdziesiąt pięć w punkt tutaj nam wypada. E, również około czterdziestu pięciu pipsów od bieżącej wyceny. Jakbyśmy sobie zobaczyli, e, podbicie na tutaj sesji azjatyckiej, mieliśmy ten wierzchołek, wczorajsza sesja amerykańska była nieco niżej. E, z azjatyckiej zabrakło już piętnaście tylko pipsów, także no spokojnie, e, spokojnie w dniu dzisiejszym poziom osiągalny. E, no i obserwujemy, możemy sobie jakieś alerty ustawić. E, jeżeli w tych okolicach cena zacznie się pojawiać, to też, e, wrzucić sobie wykres na tapetę. No tutaj w przypadku U S D J P Y trochę odjechaliśmy. Myśmy sobie sprawdzili, no to jest ponad sto pipsów już tutaj na dobrej drodze. Wydawało się, że jesteśmy, żeby zaksięgować, e, sześćdziesiąt jeden i osiem, natomiast notowania, e, na tą chwilę nam mocno odjechały. Oczywiście strefa pozostaje aktualna, natomiast pewnie na pewno nie będzie to dzień dzisiejszy. E, Zejdziemy sobie może na trzydziestominutowy.
W tym przypadku, <clears throat> przepraszam, w tym przypadku na, na ujku oparłbym się na układzie harmonicznym. Dwie strefy, czyli osiem osiem sześć i siedemdziesiąt osiem i sześć, siedem osiem sześć. Ta niższa to będą nasze targety na wykresie U S D J P Y, odpowiednio sto czterdzieści siedem czterdzieści pięć oraz sto czterdzieści siedem sześćdziesiąt pięć. Tak naprawdę możemy to minimalnie to zaokrąglić, a więc około dwudziestu pipsów odstępu pomiędzy strefami technicznymi i tak naprawdę około pięćdziesięciu do zaksięgowania pierwszego z tych poziomów. Tak, tak to wygląda, jeżeli chodzi o obecny scenariusz na U S D J P Y. Zobaczcie w przypadku złota. Poziom utrzymany tak naprawdę. Mieliśmy jedno podejście, drugie podejście, trzecie podejście w dniu wczorajszym na sesji europejskiej, a to trzecie było na amerykańskiej już, bo na europejskiej było drugie, a również w godzinach popołudniowych czasu polskiego po raz kolejny notowania zaatakowały tą strefę podażową i cały czas ta strefa pozostaje utrzymana. Tak naprawdę, jeżeli, tak naprawdę, jeżeli po raz kolejny tutaj rynek by się pojawił, ja raczej oczekiwałbym już wybicia górą, jeżeli taka sytuacja by nastąpiła. tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć i pół dolara to jest ten kurs, to jest kurs tego poziomu podażowego poziomu oporu na rynku złota. Zobaczcie DAX-a. Tutaj przede wszystkim należałoby zwrócić uwagę na sześćdziesiąt jeden i osiem, które w dniu wczorajszym, w godzinach jeszcze przedpołudniowych zostało zaksięgowane i jakaś reakcja większa się też na ten fakt pojawiła. Dynamiczne podejście, dynamiczne zrzucenie i tak, i tak naprawdę poziom pozostaje dla nas aktualny. piętnaście osiemset sześćdziesiąt trzy punkty to jest kurs tej strefy podażowej na DAX-ie, która cały czas obowiązuje tutaj.